AzAc Therapy. Nowatorska, całoroczna terapia oczyszczająca z kwasem azelainowym. Podążając za nowymi odkryciami, zespół specjalistów Arkany przygotował wyjątkową terapię, która w łatwy sposób pozwoli odświeżyć skórę, pozbyć się nieestetycznych przebarwień oraz skutecznie pomoże w walce z trądzikiem. Zabieg rozpoczynamy od dokładnego oczyszczenia skóry przy pomocy Soft Clean Powder. Następnym krokiem jest odtłuszczanie. Stosujemy do tego celu Pre-Peel Lotion, który dokładnie usuwa sebum oraz zalegający zrogowaciały naskórek, zwiększając penetrację kwasów. Stosując Post-Treat Ointment starannie zabezpieczamy wrażliwsze miejsca, takie jak skrzydełka nosa, czerwień wargową i znamiona. Na oczy kładziemy płatki kosmetyczne nasączone Post-Treat Solution. Na tak przygotowaną do zabiegu skórę aplikujemy jedną, dwie warstwy AzAc Peel jeden. Jest to preparat stworzony na bazie kwasu azelainowego, migdałowego i salicylowego. Należy pamiętać, że drugą warstwę możemy nałożyć dopiero w momencie, kiedy upewnimy się, że pierwsza już wyschła. Peeling pozostawiamy na sześć do ośmiu godzin. Czas ustalamy, oceniając stan skóry klienta. Aby uzyskać pożądany efekt, należy pamiętać o dokładnym poinstruowaniu klienta, jak pielęgnować skórę w domu. W pierwszej kolejności powinien on zadbać o dokładne oczyszczenie skóry letnią wodą po upływie zalecanego czasu. Następnie wmasować Post-Treat Gel. Skuteczność zabiegu dodatkowo wzmocni stosowanie przez klienta od trzeciego dnia po zabiegu AzAc Forte piętnaście procent Cream do codziennej pielęgnacji. Więcej informacji znajdziecie Państwo na w w w kropka arkana kropka p l.